Blisko 160 osób wzięło udział w piątym etapie Pucharu Lubelszczyzny Lubelskie też chodzi. Kijkarze po raz pierwszy rywalizowali w podłukowskim rezerwacie Jata. Współorganizatorami zawodów było Łukowskie Stowarzyszenie Wędrujące Kije.
Zawodnicy startują na trzech dystansach: półmaraton, 10 km i 5 km. Zawodników mamy z Białej Podlaskiej, z Warszawy, z Lublina, z Radzynia, z okolic Łukowa, z dalszych, z bliższych. Dzisiejsze zawody po raz pierwszy rozgrywają się w rezerwacie Jata. Nadleśnictwo Łuków bardzo nas wspiera w tych zawodach. Rezerwat Jata jest przepięknym terenem i cieszymy się, że przyjechało do nas tak wielu zawodników.
Zawodnicy startowali na trzech dystansach. Najdłuższa trasa liczyła prawie 22 km. Najwięcej uczestników było na dystansach 10 i 5 km. Najmłodsza zawodniczka miała 7 lat, najstarsza ponad 70.
72 lata idzie.
Witamy. Witamy. Pozdrawiamy master.
Witamy, witamy.
W zawodach udział wzięli zawodnicy m.in. z Białej Podlaskiej, Warszawy, Lublina, Międzyrzeca Podlaskiego, Radzynia Podlaskiego, Łukowa i okolic.
Generalnie bardzo przyjemnie, ale oczywiście ta przyjemność nie była taka jednostronna. Było też również ciężko, ponieważ podłoże jest dosyć miękkie, momentami twarde, ale w tym momencie było kamieniste. Był to mój w ogóle pierwsze zawody, rywalizacja w Nordic Walkingu. Po wysłuchaniu słów mego byłego wykładowcy akademickiego, pana Mieczysława Bytniewskiego, stwierdziłem, że jednak moja była kariera biegacza zaszkodziła mi, czy też przeszkadza w pewnym sensie, dlatego że tam wykształciliśmy pewne nawyki, które prawdopodobnie w Nordic Walkingu są przeszkodą. Ale obiecałem sobie, że będę w tym temacie poprawiał się, zdobywał technikę, no i przede wszystkim czerpał z tego przyjemność, bo rywalizacja oczywiście jest potrzebna, natomiast przyjemność. Poznałem tutaj mnóstwo fajnych osób, zaprzyjaźniłem się i myślę, że jeżeli będę dysponował czasem, z czym jest troszeczkę trudno, z pewnością przyjadę, będę uczestniczył w takich zawodach.
Przepięknie. Bardzo dobrze z moją towarzyszką, która mnie niestety zostawiła, ale
To jest rywalizacja niestety.
<laughs> Ale cel mam osiągnięty. Doszłam. Pierwszy raz.
Pierwszy raz i to się liczy, najważniejsze. Ja trzeci raz, pierwszej dziesiątce od końca jesteśmy. Gratuluję.
Mieszkam od 10 lat w pobliżu Łukowa i nie byłam tu, także rewelacja.
Cudowne widoki, cudowna trasa, cudownie. Polecam wszystkim. Wszystkie zawody powinny się tu odbywać. Wszystkie, niezależnie. Biegi, maratony, <laughs> cokolwiek, Nordic. Wszystko, wszystko, wszystko. Polecam. Przepięknie, przepięknie tutaj przygotowane No ta wiata taka, te siedziska, to ognisko, te huśtawki, no wszystko, wszystko, przepięknie, przepięknie.
Ja pokonałem sam siebie, już drugi raz, że przeszedłem. A ta dziewczynka dała mi powera trochę. No bo nie mogłem jej zostawić samej, a dobrze szła, to więc się przykleiłem.
Piękna trasa, tylko trzeba jeszcze troszkę kondycji zdobyć, ale fajnie, cudownie. Lepiej niż nad zimną wodą, bo rok temu były nad zimną wodą. Tu jest więcej miejsca, fajniej jest, lepiej.
Muszę przyznać, że jest cudowna. Tak, mikroklimat, ekstra zapach tego lasu to jest piękne.
Bardzo przyjemnie. Zapraszamy wszystkich na następny rajd.
Oddychamy lekko i zapraszamy.
Trasa bardzo ciekawa, fajne otoczenie, trochę piasku było, ale no to też <laughs> trzeba było przejść, więc fajne zapachy, piękny teren. Tutaj dodatkowe atrakcje w postaci rzeźb. Bardzo, bardzo nam się podobało. Pierwszy raz tutaj jestem i bardzo, bardzo fajnie.
Nordic Walking to samo zdrowie. Poprawiamy kondycję, możemy poznać osoby, porozmawiać z nimi. Jest bardzo fajną zabawą. W ramach Pucharu Lubelszczyzny jest 5 etapów. Pierwszy był w Suścu, drugi w Lubartowie, trzeci mamy w Łukowie. W wakacje zapraszamy do Międzyrzeca, a na rozpoczęcie roku szkolnego do Białej Podlaskiej. I tam będzie zakończenie Pucharu Lubelszczyzny.
Przed uczestnikami Pucharu Lubelszczyzny jeszcze dwa spotkania. Szósty etap zostanie rozegrany w wakacje w Międzyrzecu Podlaskim, a ostatni, na którym poznamy zwycięzców całego cyklu Lubelskie też chodzi, 1 września w Białej Podlaskiej. Wyniki poszczególnych etapów można znaleźć na stronach internetowych Pucharu Lubelszczyzny.